Witajcie na Roratach, przedostatnie nasze spotkanie. Dzisiaj Ewangelia mówi: Zachariasz zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili, bo u niego w domu nie było nigdy kogoś o imieniu Jan. A Zachariasz w duchu wiary, bo tak powiedział mu anioł Gabriel podczas widzenia w świątyni, że nazwie syna imieniem Jan. Dlatego Zachariasz wypełnia wolę Bożą. Wtedy nie wierzył i dlatego stał się niemy. Uwierzył, że tak ma być. To imię to nie jest tylko imię, ale to jest wypełnienie woli Bożej. I Jan z wiarą mówi: Jan będzie mu na imię. Wierzę w to, co powiedział mi anioł i będę temu wierny. I od razu odzyskał mowę. Ta utrata mowy u świętego Jana nie była karą, ale była ku jego wierze, ku zbudowaniu jego wiary. Jest wiele rzeczy, które odbieramy jako karę, ale karą nie są, tylko Bóg troszczy się o nas, żebyśmy poszli w Jego kierunku. Kochani, musimy dzisiaj, jutro zrobić wszystko, aby nam święta nie przeszły przez palce. Dlatego ja Cię bardzo zachęcam, spróbuj kilka razy dzisiaj na chwilę zamknąć oczy. Nawet jeśli to będzie w pośpiechu, w tłoku jakimś, w rozgardiaszu, może w samochodzie, na czerwonym świetle, chociaż na parę sekund zamknij oczy i spróbuj pooddychać obecnością Bożą, że On jest. On jest tutaj. To wszystko robię dla Niego. Ten cały pośpiech, żeby ze wszystkim zdążyć, to nie jest po to, żeby zdążyć, ale żeby świętować, żeby móc się ucieszyć przy stole. Więc spróbuj co jakiś czas oddychać obecnością Bożą, świadomością, że wszystko jest dla mojego ukochanego Pana, że w Nim chcę przeżywać całe te święta. Nie wiem, czy dzisiaj będziecie mieli czas na jakikolwiek komentarz, ale dajcie chociaż kciuk w górę, jeśli dalej chcecie być w klimacie jeszcze przez chwilę obecności Bożej, to posłuchajcie tej piosenki. Jestem przekonany, że Wam pomoże jeszcze na chwilę refleksji. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.